Kalina sztywnolistna to wiecznie zielony krzew polecany szczególnie osobom, które mają zamiłowanie do roślin o zimozielonych liściach oraz do takich roślin, które preferują stanowiska uprawy półcieniste lub też cieniste. Ten egzemplarz jest obecny ze mną już od ponad 20 lat. Był przycinany kilkakrotnie, przesadzany chyba dwa razy i rośnie na stanowisku dla niego niekoniecznie zbyt atrakcyjnym, ponieważ tutaj gleba bardzo mocno przesycha, odpływa z korzeni. Z jednej strony jest to oczywiście korzystne dla tej kaliny, bo kalina nie lubi, gdy korzenie podmakają, ale też z drugiej strony nie lubi, gdy jest zbyt sucho. Dlatego też każdego roku te pędy młode nie są jakoś takie specjalnie wybujałe. Gdyby ta kalina rosła w zupełnie innym miejscu, gdzie tej wilgoci byłoby znacznie więcej, to z pewnością te przyrosty roczne sięgałyby nawet 30 cm albo nawet i więcej. Bo ta kalina dosyć szybko rośnie i w polskich warunkach klimatycznych potrafi osiągać nawet 3 lub też 3,5 metra wysokości. A tak to ta kalina po tylu cięciach, z racji tego, że ja lubię, gdy krzew się zagęszcza, dlatego też co parę lat tnę tę kalinę, to ona, gdyby nie była cięta, to osiągnęłaby zapewne już pewno ponad 3 metry, a tak to ma w tym momencie około 2,80, 2,90, coś takiego. Spójrzcie na te bardzo ciekawe liście, które potrafią osiągać nawet do 30 cm długości. Są one mocno powcinane, mocno żebrowane. Z jednej strony wyglądają na bardzo błyszczące, ale są pokryte takim kutnerem z jednej i z drugiej strony. Aczkolwiek ten kutner z drugiej strony liścia, od spodniej strony, jest bardziej taki srebrny i ten kutner ma za zadanie chronić liście przed wpływem niskich temperatur oraz przed zbytnim parowaniem liści. A tutaj widzimy pąki kwiatowe, które zawiązują się na krzewie w sierpniu, wrześniu ubiegłego roku, by rozwinąć się w maju, tworząc takie baldachimy, jak to zwykle u kalin bywa. Zresztą te kwiaty przypominają troszkę kwiaty czarnego bzu i przyciągają rzeszę zapylaczy. Następnie z tych kwiatów pojawiają się owoce, najpierw zielone, później takie czerwone, a na samym końcu czarne. I z tych nasion również kalina się mocno rozsiewa. Nie jest inwazyjna, ale potrafi też tworzyć siewki w wielu miejscach w ogrodzie, zwłaszcza gdy ptaki dorwą się do owoców.
Ta kalina najlepiej rośnie na stanowisku półcienistym lub też cienistym. W słońcu liście będą mocno cierpiały, zwłaszcza latem. Dlatego też jest to roślina polecana szczególnie właśnie na takie ocienione stanowiska, a gleba powinna być przepuszczalna, ale niezbyt sucha, o odczynie obojętnym lub też nawet lekko kwaśnym, ale na glebie zasadowej również sobie znakomicie poradzi. A jeśli chcecie rozmnożyć taką kalinę, to wystarczy po prostu taką dolną gałązkę przygiąć do podłoża, obsypać ziemią i mniej więcej po miesiącu czasu w sezonie letnim taka gałązka będzie już gotowa do odcięcia, bo będzie ukorzeniona, no i mamy nową roślinkę. A w sezonie zimowym te liście są bardziej takie obwisłe, bardziej broniące się przed wpływem niskich temperatur. Natomiast gdy nastanie wiosna oraz latem, te liście są już bardziej takie rozłożyste, bardziej widoczne, a w tym momencie roślina zachowuje się podobnie jak niektóre rododendrony.